Cześć, drodzy prezesi i koledzy chomiki. Dziś zajmiemy się nieco kontrowersyjnym tematem. Czy sądzicie, jak przeważająca większość osób, że za wszelką cenę powinno się dążyć do kupna własnego domu? A może zamiast tego warto się skupić na osiągnięciu solidnego dochodu? Zostańcie z nami, bo tej chomikowej rewelacji nie możecie przegapić. Przypuszczam, że większość z Was marzy o posiadaniu swojego własnego konta. Marzy się dom z ogrodem, co? A przynajmniej jakieś M dwa. A co jeśli oszczędzanie na zakup domu nie jest wcale najlepszym wyborem? Dobrze słyszycie. Po co wydawać oszczędności całego życia na norkę, choćby nie wiem jak przytulną, skoro można je zainwestować bardziej perspektywicznie? Zobaczmy, co mają na ten temat do powiedzenia w tym filmiku i czy się z tym zgodzicie. Wiem, że to dość kontrowersyjna opinia, ale naprawdę uważam, że amerykański sen nie polega na posiadaniu domu.
Start very controversial. I don't think owning your house is the American dream.
Wyjaśnij. Dom to powinien być ostatni krok, między innymi po uruchomieniu stałego źródła przychodu.
You should own the house once you've done everything else. Once you've invested your money, once it's working for you, then maybe buy the house instead of putting that one hundred thousand dollars, two hundred thousand dollars in that down payment.
Gdy zainwestowane pieniądze będą już na ciebie pracować, wtedy możesz sobie pozwolić na dom. Zamiast wpłacać sto tysięcy lub dwieście tysięcy dolarów na zaliczkę, lepiej chyba wynająć pokój albo mieszkanie, a pieniądze zainwestować.
Should you just rent a place and invest that money? Yeah. You should compare the returns. We're gonna be fast, fast friends.
Rozumiem. Zobaczysz, jak szybko ci się to zwróci. No wiesz co, tak krytykować amerykański sen, ale w sumie to chyba ma rację. Przedwczesne wyrzucanie całej kasy na dom wydaje się mało przyszłościowe. Grunt to priorytety. Na szczęście ja nie mam takich problemów, bo sam kopię sobie norkę. Dobrze wam się żyje? Tylko poczekajcie, aż dorobicie się pół miliona dolarów. Najwyraźniej po przekroczeniu tej magicznej bariery wszystko się zmienia. No, z wyjątkiem mojego apetytu, bo ten jest nieskończony. W każdym razie zapomnijcie o luksusowych brykach i ogromnych posesjach. Na pewnym poziomie człowiek zdaje sobie sprawę, że nie potrzebuje takich bajerów. Droga do pierwszej połowy miliona to powinien być sprint.
My thought is you should run and sprint to your first five hundred K.
Taki dochód to swoista granica, gdzie zmienia ci się sytuacja materialna i życie zwyczajnie staje się lepsze.
Because up until five hundred K, like life materially changes and gets way better once you hit five hundred K in income.
Uwierz mi, nie potrzebujesz do szczęścia jakiegoś tam Cybertrucka.
After that, like you don't really need a Cybertruck.
Będę się cieszył cierpieniem.
Enjoy suffering. Yeah. Or realize the only thing that makes you happy is productive suffering.
Tak, albo zdasz sobie sprawę, że szczęście daje ci produktywne cierpienie i dlatego, skoro i tak cię to czeka, to lepiej cierpieć przez najwyższą godzinę życia.
<laughs> So you just want to have the highest R O I for your suffering because you're gonna have that no matter what, you know?
To co, idziemy na taco? No proszę, jaki ambitny. Jeśli sądzicie, że życie staje się łatwiejsze po zarobieniu pół miliona, mam dla was smutną wiadomość. Po ukończeniu wyścigu i przekroczeniu tej magicznej granicy nie będziecie marzyć o luksusowych samochodach, tylko o długiej drzemce. A co do cieszenia się cierpieniem? Nie, dziękuję. Ja już cierpię od samego patrzenia, jak gościu zajada taco bez salsy. Dzięki za oglądanie Kryptochomiki. Jak zwykle pamiętajcie, żeby polubić i subskrybować. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.
Witam wszystkie chomiki ze świata biznesu. Wiadomo, że każdy chciałby się szybko wzbogacić. Często słyszymy, że to niemożliwe i że aby zbić fortunę, trzeba się dużo uczyć i ciężko pracować. Ale czasy się zmieniają, a wraz z nimi sposoby zarabiania pieniędzy. Dziś pokażę wam filmik, którego bohater twierdzi, że błyskawiczny zysk jest jak najbardziej możliwy. Posłuchajmy go razem i spróbujmy ustalić, czy to prawda. Drugim sposobem na szybkie zarabianie?
The second way to make money so fast it feels illegal is to sell in a fast cash conversion cycle.
Tak, szybkie, że wydaje się nielegalne, jest sprzedaż w szybkim cyklu konwersji gotówki. To dzięki temu w ciągu dziesięciu miesięcy tysiąc dolarów na koncie zamieniłem na dziesięć milionów ze sprzedaży i sześć milionów czystego zysku.
This is what allowed me to have a thousand dollars in my bank account. Now, ten months later, I was able to put in ten million dollars in sales and bank six million in profit.
Jak to osiągnąć w tak krótkim czasie?
How can you get this to equate to ten million dollars in such a short period of time?
Cóż, w moim przypadku udało mi się na reklamie uzyskać zwrot sto do jednego. Tym samym odpadł mi problem pozyskiwania klientów.
Well, we got a hundred to one return on our advertising.
Wszystko to dzięki strategii, którą nazywam pozyskiwanie kosztem klienta, czyli po prostu wykorzystywanie pieniędzy klienta jako pożyczki do zdobywania kolejnych.
And so the constraint of the business no longer was acquisition, but the reason was that we had figured out something that I call client-financed acquisition, using your customers' money as a loan to get more customers.
Powiedzmy, że zdobyłem klienta za sto dolarów.
I would acquire the customer for a hundred dollars. And this time I say, how can I get this guy to not only pay for himself, but point two is I need to get him to be able to buy me my next customer.
Chodzi o to, jak sprawić, aby ten klient nie tylko mi się zwrócił, ale przy okazji pomógł mi sfinansować zdobycie następnego, który też będzie mnie kosztował sto dolarów.
I want him to pay himself back. Then I need my next customer. So I need another hundred. And then I need to make sure I get my cost back, which is fifty.
Muszę się też upewnić, że odzyskam pięćdziesiąt dolarów swoich kosztów.
So I need to make two hundred and fifty dollars on this transaction for me to then be able to use this dollars to go get my next customer.
To znaczy, że na tej pierwszej transakcji powinienem faktycznie zarobić dwieście pięćdziesiąt dolarów, aby starczyło mi na kolejnego klienta. Hmm, podoba mi się sposób przedstawienia tej strategii, jednak sam plan przypomina mi nieco piramidę finansową. Nie mogę tego stwierdzić z całą pewnością, bo w sumie nie znam się na tego typu przekrętach. A co wy o tym sądzicie? Koniecznie napiszcie w komentarzach. Tymczasem idę szukać dla was więcej fajnych filmików, więc nie przegapcie kolejnych odcinków. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia!